Pytam się, czy są bóle głowy, a pacjenci mówią, tak, tak, ale to od komputera. Nie ma bólu głowy od komputera. Generalnie nie ma idealnej pozycji siedzącej. Miałam już pacjentów, którzy uzyskali ode mnie pomoc już po pierwszej wizycie i po pierwszej wizycie już przeszły wszystkie bóle głowy.
Czy to jest bolesne? Marzę o tym, aby zapracowane kobiety odkryły, że ruch nie musi być skomplikowany, a każda chwila aktywności to krok ku lepszemu życiu. Cześć, jestem Justyna Szarawarska, trenerka od zdrowego kręgosłupa i postawy. Witam Cię w Rozmowach w Ruchu, gdzie każda rozmowa otwiera nowe możliwości dla zdrowia i sprawności. Cześć, witamy Cię w kolejnych rozmowach w ruchu. Dzisiaj ponownie mam ze sobą Zuzę Jandziś, fizjoterapeutkę stomatologiczną i estetyczną.
Hej!
Miałyśmy ostatnio wspólnie razem wywiad i dziewczyny pytałyście mnie, żebym ponownie zapytała tutaj Zuzę o napięciowe bóle głowy i dzisiaj właśnie sobie o tym porozmawiamy, ale zanim to zrobimy krótkie wprowadzenie. Kim jesteś, Zuza, i komu pomagasz?
Jeszcze raz dzień dobry, cześć. Tak, jestem fizjoterapeutką czaszkowo-twarzową, inaczej mówimy na to stomatologiczną. Pracuję w gabinetach stomatologicznych z różnymi stomatologami, ortodontami, protetykami i chirurgami. Zajmuję się leczeniem bólu w okolicy twarzy, głowy, szyi i karku, ale też różnymi dyskomfortami właśnie w tych okolicach.
Mhm, super. To dzisiaj skupmy się właśnie na tych bólach głowy. Jakie te bóle głowy możemy mieć?
Generalnie wyróżnia się plus minus dwie kategorie. Są to zarówno migreny, jak i napięciowe bóle głowy. Z migrenami zazwyczaj jest o tyle problem, że to są dolegliwości bólowe na tle chemicznym, czyli coś dzieje się z naszym ciałem, co wpływa na ból głowy, tak jakby wewnątrz mózgu. A napięciowe bóle głowy to są bóle głowy, które możemy leczyć. Zazwyczaj to są bóle z pochodzenia zbyt dużego napięcia mięśni otaczających właśnie głowę, czyli na przykład mięśni mostkowo-obojczykowo-sutkowych, mięśni czworobocznych, ale też mięśni podpotylicznych, które jeżeli się napną, mogą dawać nawet objawy promieniowania bólu w stronę zębów czy na całą głowę, a nawet do oka.
Mhm. Wow. Powiedz nam proszę, czy z jednym i z drugim bólem możemy pracować?
Oczywiście z napięciowym bólem głowy praca będzie łatwiejsza i szybsza. Z migrenowym to zależy, jakie jest podłoże tej migreny.
Jeżeli chodzi o te nasze bóle głowy, czy to zarówno migrenowe, jak i napięciowe, czy to samodzielnie możemy sobie zdiagnozować, czy warto byłoby się jednak gdzieś udać?
Jednak jest to bardzo, bardzo trudne do zrobienia samodzielnie. Czasami niektórzy przychodzą do gabinetu z zupełnie innym problemem. Pytam się, czy są bóle głowy, a pacjenci mówią, tak, tak, ale to od komputera. Nie ma bólu głowy od komputera. Jest ból napięciowy, z którym możemy, możemy działać jak najbardziej.
I rozumiem, że na terapii rozpracowujecie mięśnie, struktury, które są wokół, tak?
Tak, nie tylko mięśnie, też powięź i czasami niestety stawy, stawy kręgosłupa szyjnego i stawy skroniowo-żuchwowe.
Czy to jest bolesne?
A broń Boże, to jest bardzo, bardzo przyjemne. E, Często zdarza się, że pacjenci zasypiają u mnie na leżance. E, Już na drugiej wizycie, na pierwszej mamy zapalone górne światło, żeby pacjent się przyzwyczaił do mojego dotyku, wiedział, co go spotka i że nie będzie strasznie. Na każdej kolejnej wizycie światła są zgaszone, jest bardzo, bardzo przyjemna atmosfera, w tle leci taka wyciszająca muzyczka i generalnie naprawdę można odpłynąć.
Brzmi fantastycznie. Czy te światła są zgaszone po to tylko, żeby było przyjemnie, czy to ma jakieś dodatkowe też właściwości pozwalające się na przykład rozluźnić?
Tak, <laughs> ma to właściwości zdecydowanie takie relaksujące. Światło jest wtedy takie przyciemnione typu zachód słońca. Wtedy możemy bardzo, bardzo zapaść właśnie w taką mikrodrzemkę, a nawet jeżeli nie drzemkę, to w bardzo spokojny stan. To bardzo wpływa na regulację układu nerwowego. W momencie, kiedy jesteśmy bardzo, bardzo przebodźcowani i sam ból już bodźcuje nasz układ nerwowy, to każde wyciszenie go będzie na wagę złota, a każdy dodatkowy ból będzie ten układ nerwowy przeciążał. Dlatego ja zawsze gaszę światła i zawsze pracuję bezboleśnie z pacjentem, żeby jak najszybciej wyciszyć ten układ nerwowy.
Ja już tutaj zaczęłam się rozluźniać na myśl <laughs> o wizycie u Ciebie. E, Powiedz mi proszę, czy samodzielnie możemy właśnie jakoś przeciwdziałać bólom głowy?
Przede wszystkim dobra dieta, dobry sen, higiena snu przede wszystkim, dobrze dobrana poduszka, ale też aktywność fizyczna, no nie ma co ukrywać, jest kluczem do sukcesu.
Czy mogłabym Cię zapytać o to, jak dobrać odpowiednią poduszkę?
Generalnie taka poduszka powinna być poduszką ortopedyczną. Ja zalecam, żeby to była płaska poduszka, bez żadnych fal i wzniesień. Najlepiej piankowa, taka, która dostosowuje się pod głowę o wysokości tak, nie wiem, z siedem centymetrów.
Mhm. I dla każdego te siedem centymetrów będzie dobre, czy są osoby, które będą potrzebowały trochę grubszej albo trochę cieńszej?
Są osoby, które będą potrzebowały różnego rodzaju, ale są takie poduszki, które są bardzo, bardzo uniwersalne i dostosowują się też do ciężaru naszej głowy i ustawiają tą szyję w bardzo neutralnej i bardzo dobrej pozycji.
Mhm.
Więc ja myślę, że to będzie optymalna taka wysokość dla każdego.
Super, czyli dbając o dietę, dbając o sen, o to nieprzebodźcowanie się, e, wpłyniemy pozytywnie właśnie na regulację tych bólów głowy. A co jeszcze możemy samodzielnie zrobić albo jak możemy zorganizować sobie stanowisko naszej pracy, żeby te bóle może się nie zmniejszały, ale żeby na przykład nie powodować ich zwiększenia się?
Generalnie nie ma idealnej pozycji siedzącej. Jest, y, tak się mówi u nas w środowisku, że najlepsza pozycja siedząca do pracy to jest każda kolejna.
To na nas, ta następna.
<laughs> Tak, dokładnie. Więc jak najczęstsza zmiana pozycji. Ja staram się mówić pacjentom, prosić ich, żeby nastawiali budziki co pół godziny, żeby jednak zmienić tą pozycję, napić się wody, przejść się, zobaczyć coś przez okno, albo po prostu nawet usiąść noga na nogę. Już mówię, dobra, nawet to siedzenie noga na nogę, okej, byleby tylko coś zmienić w swoim ustawieniu kręgosłupa i samo takie dotlenienie będzie już bardzo, bardzo dużo dawać.
Super. Ja bym jeszcze tutaj na pewno właśnie dodała spacery.
Och, oczywiście tak. Spacery są świetne, szczególnie z takim mindfulnessem, czyli wyłączeniem telefonu, wyłączeniem muzyki, obserwowaniem przyrody, zapachów, to czego, co możemy zaobserwować, dotknąć, jakby wszystkie zmysły, żeby pobudzić najlepiej.
O, tak jest. I picie odpowiedniej ilości wody.
Och, przede wszystkim.
Czy jak już sobie zastygniemy przy tym biurku, przed komputerem, będziemy cały czas w takiej pozycji zgarbionej, plecy będą coraz bardziej zaokrąglone, głowa wysunięta do przodu, czy to może pogłębiać bóle głowy?
Oczywiście.
I jakie czynniki Twoim zdaniem najczęściej powodują bóle głowy?
No właśnie to, co już powiedziałyśmy, czyli niewyspanie przede wszystkim. To jest główny chyba taki czynnik, któremu możemy zaradzić. Brak odpowiedniego nawodnienia organizmu, ale też niejedzenie nieregularnych posiłków, jedzenie zbyt dużych i obszernych posiłków. To wszystko bardzo ma ze sobą wpływ i, i ten brak ruchu też myślę, że jest mega dużą komponentą, która jest bardzo ważna w, w utrzymaniu takiego dobrego stylu życia.
Mhm, super. A jeżeli ktoś zgłosi się do Ciebie na terapię z powodu właśnie bólu głowy, to czy jesteście w stanie całkowicie wyeliminować ten ból?
Generalnie nigdy nie mówimy, że tak lub nie, ale z-, miałam już pacjentów, którzy uzyskali ode mnie pomoc już po pierwszej wizycie i po pierwszej wizycie już przeszły wszystkie bóle głowy. Ale to jest bardzo indywidualne, więc ja nie mogę powiedzieć tak, obiecuję, że wszyscy zostaną wyleczeni i bóle głowy przejdą od razu, bo dla jednej osoby będzie to jedna wizyta, a dla drugiej będzie to pięć wizyt i nie ma jednej zasady.
Mhm, ale jest nadzieja na to, żeby sobie pomóc.
Tak, oczywiście. Nawet jeżeli nie wyeliminujemy całkowicie, to na pewno bardzo, bardzo, bardzo mocno zmniejszymy występowanie i częstotliwość tych bólów głowy.
Mhm. Czy pacjenci dostają jakieś zadania domowe?
Tak, oczywiście, dostają zadania domowe, ale one są też mocno zindywidualizowane pod konkretną osobę, czyli pod daną postawę ciała, aktywność w ciągu dnia, jak ktoś właśnie pracuje, czy jest to praca siedząca, czy stojąca, więc wszystko, wszystko jest bardzo mocno zindywidualizowane, ale, <laughs> bo chyba wiem, do czego zmierzasz, takie jedno najprostsze ćwiczenie uniwersalne, które sprawdziłoby się raczej u każdego, to jest chociażby rozciąganie karku, czyli ucho do barku i rozciągamy tutaj aktony mięśnia czworobocznego.
Mhm, super, to jest fantastyczne ćwiczenie. A powiedz nam, jak zrobić je poprawnie, bo to też można sobie zrobić i niekoniecznie odczuć to, co potrzebujemy.
Tak. Tak, dlatego ja zawsze edukuję moich pacjentów już podczas terapii. Ważne jest to, że podczas zgięcia ucha do barku nie możemy wykonać tego ciałem naszym całym, tylko przy stabilnym kręgosłupie ucho do barku, bark przeciwny dajemy niżej i wtedy musimy poczuć rozciąganie właśnie tutaj z boku szyi. Ważne jest to, żeby głowa nie wychodziła też przed klatkę piersiową, ani nie była zbyt mocno cofnięta, czy jestem naszym drugim podbródkiem jakimś takim przesadnym do tyłu. Chodzi o to, żeby znaleźć złoty środek, czyli ja zawsze mówię pacjentom uszy nad barkami, I wtedy przechyl do jednego barku, poczuj rozciąganie, przytrzymaj to około trzydzieści sekund. Jak możesz dłużej, to super, ale nikt nie ma czasu, więc już te trzydzieści sekund zawsze mogą poświęcić. Wróć sobie spokojnie i zrób na drugą stronę.
I to ma być przede wszystkim przyjemne i przynoszące ulgę.
Tak.
Dobrze, super. Dziękuję Ci bardzo, Zuza, za kolejną inspirującą rozmowę.
Ja również.
Mam nadzieję, że w głowach naszych słuchaczek teraz pojawiły się pomysły, że jeżeli jest ból głowy, to może można byłoby coś z tym zrobić i w tym kierunku podziałać. Także bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
A jeśli nasza rozmowa z Zuzą Ci się dzisiaj podobała, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał po więcej inspirujących rozmów w ruchu z ekspertami. Do zobaczenia!